Cześć, witam wszystkich. Piąteczek, piątunio, a robota sama się nie zrobi. No ale do rzeczy. Tutaj już mam lampeczki skończone, nie miałem za dużo czasu, ale schylamy się ku końcowi. Miałem parę projektów w głowie i tak sobie myślę, żeby wam pokazać następny. I właśnie to robię. Ok. Wpadłem na fajny pomysł. Troszeczkę zgapiłem z internetu, ale troszeczkę też go przerobię, tego mojego pomysłu. A mianowicie Luxfer. Karafkę będę robić. To będzie karafeczka. Podobno Luxfer wydziela tam jakąś toksyczną woń, jak to nazwać, nie mam pojęcia. No ale zobaczymy, zobaczymy, bo mi to przeschło, ale to się nadaje tylko i wyłącznie do szlifowania, także nie patrzcie na to, tu są poklejone części, ale to wszystko będzie zeszlifowane. Do następnej roleczki.